Policjant jechał przez centrum Legnicy i jego uwagę zwrócił inny kierowca.
Zauważył jadącego przed nim Volkswagena, który w pewnym momencie na środku skrzyżowania zatrzymał się. Z pojazdu wyszedł zataczający się mężczyzna oraz dzieci, które jechały wraz z nim. Mężczyzna ten udał się do pobliskiego sklepu, e, po czym wyszedł z zakupionym alkoholem. E, Policjant natychmiast e, podszedł do mężczyzny, aby uniemożliwić mu dalszą jazdę.
Kierowca Volkswagena był bardzo agresywny i próbował uciekać. Funkcjonariusz zabrał czterdziestojednolatkowi kluczyki i zadzwonił po wsparcie.
Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego mm, przebadali tego mężczyznę. Okazało się, że ma on prawie dwa promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Mm, e, Po sprawdzeniu w systemach okazało się, że mężczyzna ten e, nie ma uprawnień do kierowania. Policjanci, przeglądając e, monitoring, ustalili, że mężczyzna ten kilkukrotnie przejechał przez skrzyżowania na czerwonym świetle. Mm, Za kierowanie w stanie nietrzeźwości grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności.
O dalszym losie czterdziestojednolatka zadecyduje legnicki sąd.